Z tej strony Oski Ptasznik. Dzisiaj nagrywam terrarystykę z pająkiem właściwym. Będę go karmić, a po odcinku pokażę wam, powiem, jakie będę mieć pająki w przyszłości raczej, więc zabieramy się do odcinka. Dobra, ale zanim przejdziemy do karmienia oto tego osobnika Brachypelmy hamorii, to zostawcie dwie łapki w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, dwie łapki w górę, kolejny filmik. Lecimy. Zabijecie mnie. Nakarmiłem go. I akurat nie nagrałem. Ja pierdzie. To szybko poszło. Dobra, ale opowiem wam coś o nim. Ja go już mam z jakieś... Hmm. Ile go mam? Nie no dobra, mam... To jest... Chwilę. Dobra, jest to Brachypelma hamorii. On jest... Mam L pięć, ale nie wiem, ja to znaczy, nie wiem, czy to chłop, czy babusz, czy dziewczyna, czy kobieta. Ale... I dziewczyna, samica żyje dwadzieścia lat. Samiec umiera od ostatniej wylinki po dwóch latach około. No i to jest fajny pająk. Bardzo. Tylko długo mega rośnie, mega długo. Teraz, a teraz pokażę wam terrarium, które będzie dla niego. Widzieliście może na tamtym odcinku, który był. O tak oto się prezentuje. Ale nie pokazuję wam, bo i tak macie to nagrane na y, tamtym odcinku. Dobra, pająk wcina, to zabieramy się do pytań. Znaczy do pająków. Tym pierwszym pająkiem, który będzie w mojej liście, a trzeci w hodowli jest Eresus walckenaeri. On o tak oto wygląda. Jest taki ciemny, czarny taki. Są też inne Eresusy. Jest Eresus morivicus. Jest, no nie wiem, nie znam się na Eresusach, tylko znam, bo tutaj mam na drugiej stronie. No i on żyje. Uwaga. Samica żyje cztery lata, umiera nie, a samiec umiera niedługo po ostatniej wylince. Jego jad określany się jako słaby, ale ukąszenie jest trochę bolesne. I dość, ma najwięcej centymetrów to trzy i pół dorosła samica. A drugim pająkiem z tej listy jest Grammostola pulchra. Też jest taki ciemny, ale jest taki, taki wielki, fajny. Bardzo fajny. Tak wygląda. O, o tak, o. O, tak, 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 tutaj, tak, tak, o, tak. Żyje dwadzieścia lat, samiec zazwyczaj umiera po około roku od ostatniej wylinki. Ma bardzo słaby jad, że jest określany.
Ciało dorosłej samicy osiąga nawet dziewięć centymetrów długości. I to tyle. Ja tylko będę mówić długość życia, temperament, no, że jad i D C, długość ciała. A trzecim z tej listy pająkiem jest... Uwaga, uwaga, werblet, Caribena versicolor. Ja bym chciał go dać jako pierwszego, ale z listy, ale ona jest dosyć padliwa. Ale jest dla początkujących i dla, i, ale mam ją jako trzecią. Dobra. Ma e, sześć centymetrów. Długość życia to jest sześć lat. Tak, sześć lat. Samiec umiera po około czterech miesiącach od ostatniej wylinki. Jest to bardzo łagodny pająk i ma słaby jad. Czwarty z tej listy jest dzisiaj ostatni pająk, o którym powiem. Uwaga! Psalmo... Kurde. Psalmopoeus irminia. Nie wiem, czy dobrze powiedziałem nazwę, ale dobra. Ma... Co? Wzrasta w jamie odnóży mierzy siedemnaście centymetrów. Około tak. Że samica żyje sześć osiem lat, samiec umiera po dwóch, trzech miesiącach od ostatniej wylinki. I ma słaby jad, ale zaniepokojony często po, przyjmuje pozycję obronną, a uciekając skacze i szybko zmienia kierunek ruchu. No, to tak wygląda. Uuu. I ma piękne takie odnóża, ma pomarańczowe akc- akcenty. To jest mój piesek, piesiunia. Nazywa się Teo. Teo! No, taki piękny. Dobra, słuchajcie, to jest koniec tego odcinka. Dziękuję wam za obejrzenie całego, jeśli ktoś obejrzał. I widzimy się wtedy. Widzimy się, kiedy dacie dwie łapki w górę. Na razie.